Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I witamy w kolejnym odcinku Dead Space 3. Dramatyczna muzyka huczy. A my dalej brniemy przez statek.
Ja nic nie mam.
Udało nam się zrobić dzikie układanki. I...
Po trzech próbach? Chyba tak.
Boże, jeszcze narosła muzyka. I się skończyła. No zajęło nam to chwilę. Będzie pluł.
Żryj shotguna. O!
Coś z niego wypadło. Nie wiem, co to było.
Ja chcę zobaczyć tą nową zbroję.
A ty możesz ją założyć dopiero jak ten. Jak dojdziemy do jakiegoś kiosku.
Tak, w kiosku dopiero, bo ona w kiosku wylądowała.
Zaraz powinien być jakiś kiosk. Chociaż... Nie pamiętam, kiedy ostatnio był.
Ups. Medpack. I medpack.
Medpack, fuj. Te małe medpacki są słabe.
No ale zawsze, nie? Jak mam miejsce w ekwipunku, to czemu go nie użyć?
No ja nie mam. <laughs> I najczęściej wywalam, nie?
O shit!
Co to jest?
Ty! To jest chyba ten zasraniec, co go się zamraża. Może, może nie.
Nie, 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 nie. Tnij nogi, tnij nogi. Nie, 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 nie. Tnij nogi.
Mówiłem!
<laughs> To ci się udało.
Jo, ale mi się grzał. Dobra, wbiegaj na drabinę. Ja go zatrzymam.
Idę, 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 idę. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
O kury! Ladder blocked!
<laughs> Idziemy. Idziemy, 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 idziemy.
Kolejny. Nie wal w niego, biegnij.
No trzeba mu uciąć nogi, dłużej będzie się zbierał.
No niby o.
Obracam, obracam. O, bench. Ciekawe czemu w tym miejscu.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Na pewno mamy tutaj iść, tak.
Może nie przejdzie.
Nie, musimy... Idziemy, idziemy, idziemy.
Żryj shotguna, kurde.
<laughs>
I co się patrzysz? Masz jeszcze w rękę. I jeszcze jedno.
Zostaw go!
Kadłubek. I tam jest szafka. O, a ja muszę
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ups.
Co to jest? Jezu!
Terenowego mi coś tam. O Jezu.
No właśnie o to mi chodziło.
Nawet nie spojrzałem. Chodź pan stąd.
No ale gdzie jest ten pociąg?
My nie możemy stąd wyjść.
Czekaj, weźmy się odsuńmy jakoś, bo jego trzeba...
Jaki mocny!
To jest.
Weź tego drugiego załatw.
Jeszcze idziesz?
The tram will arrive shortly. Please stand by.
Czekaj, czy to jest jeszcze jeden?
No.
Może ile tego ścierwa tutaj się znalazło? Pociąg!
Dobra, daj mu się zregenerować trochę.
Mamy pociąg! Mamy pociąg!
Aaaa! O lol. Pierdzielamy stąd.
Nie wiem, ile mi amunicji zostało.
God, I hate those things. Okay, I made it to the tram. Looks like it stops at the mid and aft station.
The aft station's where the shuttle is parked.
And what about mid station?
Well, that would be the conning tower. Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker Edwards.
Kolejny chapter.
Could be worth a look.
Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out.
Idziemy na tego mida? Znaczy ja nas prowadziłem na mida generalnie, nie?
Idziemy midem.
Idziemy midem.
<laughs>
Bo wiesz, bo możemy od razu pojechać na ten aft station.
No tak, to tak samo schrzaniliśmy, że od razu znaczy, że od razu polecieliśmy, wiesz, na ten statek, który mieliśmy polecieć, nie?
Pewnie tak. Ej, tu coś jest? Chodź, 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 bo są drzwi.
O, czyli będzie coś do odblokowania.
Panie.
To jest jak to się robiło? A, z myszką się to robiło strasznie niewygodnie.
A wsadem można tylko... Znaczy...
Czy ja mam do ciebie? Weź niżej, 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 niżej zjedź. Zjedź niżej!
Nie mogę! Już nie mogłem.
Kurde, no.
Dobra, jeszcze raz. Bo się już jakby zlokowałem, nie?
Teraz tak i teraz ty zjedź niżej. Ale to jest głupie. Pfu, głupota straszna.
A, mogło być gorzej.
Bench.
Bench. O, i robocik przyjechał. Można odebrać z bencha robota. Ale co tam się dzieje?
Czekaj, z bencha robota? Po co command?
Scavenger bots have returned. No bo on ci przynosi te, nie? Resource deposit complete. Bot ready for deployment.
Przed chwilą mieliśmy mały fuck up.
Lol, co? Aha, mam bota w ręku.
Bo dostałem achievementa i wywaliło mi Dead Space'a. Bo okazuje się, że Dead Space nie współpracuje bardzo dobrze z Frapsem.
It happens.
Shit happens.
I odkryliśmy bencha.
A, bo myśmy tutaj w bencha weszli i wtedy nas wywaliło.
Tak, no bo bot jakby ci ten dał. Ja mam tu nowego.
Dał mnie. Będzie to samo?
A, myśmy dostali jakieś.
A, nie zebrał tego dużo.
Dali. Tesla Core, Hydraulic Engine. Hydraulic Engine, a male tool that amplifies the user physical force. Nie. Nie rotator? No może rotator. Create new tool. Pneumatic Torch, Ripcord. No nic. A co my tu mamy?
Ciekawe, czy można zrobić tego line guna i go obrócić. I go obracać.
Uuu, hardkorowe to by było.
To by było hardkorowe. To by mi by się to naprawdę podobało. Muszę przyznać. Dobra, ja nic tam nie kombinuję, żeby czasu nie zabierać. Coś tu jest, ty. Conning Tower Key.
Dobra, ja też będę na razie nie będę.
Sonic Dis coś tam.
Zobaczę.
Dispersal.
O, mogę coś zupgrade'ować.
To jest właśnie do broni. Dostaliśmy optional objective. Investigate the Conning Tower.
Tyle damage'u.
To jest audio message.
I'm sorry, Tucker.
Dobra, puściłem go przez przypadek.
But you heard John's announcement. We're treating a scenario 5 situation.
Jasne. Ej, to jest jakiś ten.
Co?
Blast.
What the hell does that even mean?
O, super.
It means you have to die. We all do.
Idziemy.
Conic Dispersal.
No właśnie zebrałem go. A, i to był klucz, czyli trzeba było. Mam klucz do windy, odblokowałem windę.
No, czyli to jest jakby side mission, side quest.
Mhm.
To dajemy, no.
Mam więcej apteczek niż amunicji. Przydałby się amunicja.
Ja też.
I see you. <laughs> Guess you were smart enough to make it past my lockout. So you must not be one of those no-neck dipshits on the General's goon squad. But before you go pat yourself on the back, you should know that was the easy part. Your day is about to get a whole lot worse.
Twój shotgun jest OP.
<laughs> Z bliskiej odległości.
Co ten koleś tam pieprzył?
Że przeszliśmy przez jego pierwszą tą, ale coś tam.
I co? I on będzie się z nami...
A ja właśnie miałem bota puścić.
I on będzie się z nami bawił w kotka i myszkę?
Też bota sobie puścić.
O, jeszcze żył.
Jeszcze więcej apteczek.
<laughs>
Czekaj, jak się bota wybierało? Scrollem, nie?
Scrollem, no.
Jak się go puszczało? <laughs> A, tak się go puszczało, dobra.
Celujesz i puszczasz.
Już widzę.
Zbieraj, mały bocie.
Idź, żuczek, idź.
All the infected soldiers, they brought them up here for
Zbieraj.
Poczekaj, aż tam się pojawią jakieś.
safekeeping. You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
Ready made army.
O, tu jest ze stazą.
To jest?
Tam ta beczka ze stazą.
Ładujesz tazę?
Nie, rzucasz nią i ona wybucha i jest staza.
Uuu, nice.
Czyli to się przyda.
I tu jest więcej, jeszcze jedna.
Tamte wybuchowe.
To jest w ogóle drabina.
Ładunki wybuchowe na tym.
Tu jest jakieś ammo.
Czy on mówił, że ma armię? Czy on musi mieć armię tych?
Morfów?
Nekromorfów. Kurde, chamszczak jeden.
<laughs> Gotcha! Now it's time for a little fun. Computer, arm explosives.
No i on teraz wysadzi te wenty, po których powyłażą.
And detonate.
Oh shit. Ej,
Warning.
O.
ale dobra muza.
Contamination detected.
Czemu ja mam tą broń?
Dobra, ja biorę tą stronę.
Którą stronę ja mam niby brać? Mają tutaj spadać na mnie? Aaa!
Reading a quarantine log. Are you all right, Isaac?
No, not really. I'm locked dead.
There must be an override on one of the walls.
Okay. I look for it as soon as I'm not being stabbed in the face.
Dobra, ja chcę twoją rękę, gościu.
Coś tam się skrada w twoją stronę.
A! O, dziecko. O, a nie, to pies był.
A, pozbyłem się twojej głowy. Nie masz głowy.
<laughs>
Quarantine activated.
Tu kolesie spadają prosto na mnie. Mi się to nie podoba.
No, u mnie też, na boki. Wow!
Piesek. Kurde, płonę. Znaczy, kwas mnie gryzie.
O, obrzygał mnie!
Fuj, obrzygany jestem.
<laughs> Co to?
Jeszcze contamination? Ile ich jeszcze tutaj wyjdzie? Trzeba w kogoś stazą rzucić. Słyszałeś tą muzyczkę?
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
O fuck.
Co tam psujesz?
Wiesz co, tu jest zamek jakiś, który ja właśnie
To dobrze, to dobrze, to dobrze.
się bawię.
Przynieś tą kwarantannę do tego gościa.
Override accepted. Quarantine lifted.
Please report this event to your superior officer.
Czekaj, czekaj chwilę. Tu jeszcze leżą jakieś znajdźki.
Uff. Uff, uff.
Zebrałeś znajdźki tam, gdzie u mnie ten? Z moich potworów?
A nie. A wezmę sobie, może jakieś ammo będzie.
To leć sobie szybko.
Już.
No i tak więcej mam <laughs> health packów niż ammo dalej. Myślę, że to dobrze.
O, kawa. Znaczy chyba. And stay down! Jeszcze przeżyło?
A masz ty.
Guess you got a knack for killing anything that moves. Fine. But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
Hmm?
Can't kill electricity.
Co on tam pitoli? Au!
Lol.
Ale widzisz, masz strzałkę.
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
I weź, ja to podniosę, a ty strzel. Strzel. Strzel.
No ja podnoszę.
Ja podnoszę.
A może nie? <laughs> Jakaś coś tam, jakaś pułapka. Jeps. <laughs> Nie ma.
<laughs>
Ty, tu się stakują z tej zispaki, ale tylko do trzech. Dobra.
Tylko do trzech. Ej, to ja trzy mogę wywalić, czekaj.
I tak nie najgorzej.
Ej, wywalę.
O cicho, przejdzie przez tą pułapkę.
Tak, niech se przejdzie.
O!
Ale masz jednego, <laughs> nie wiem. Ty, widziałeś? Przesprintował pod tym.
Ominął mnie. <laughs> Olał mnie w ogóle, nie?
Ale przesprintował pod tym, gnój. Widziałeś to?
Nie, one tutaj wyszły, zobacz. Tu jest jeden, a tu jest drugi Skądś.
No weź, weź zestrzel. Olać, jeszcze jeden jest na suficie. Ty i ten twój shotgun.
<laughs> No z bliskiej odległości to jest nara, nie?
Ciekawe, czy mogę sobie już... Gdzie jest to gówno?
Podniosłem.
Tam jest aż ten bezpieczny. Dobra, to ja sobie zabiorę stazę ze sobą.
Coś tam było, nie spojrzałem co nawet.
Też nie spojrzałem. Trzymam stazę.
Mam stazę, nie mogę ci pomóc.
O Boże, ile stazy.
Upgrade circuit.
Tu coś jest.
Ammo clip.
Cargo lift.
Dobrze.
Na razie!
Jak na mnie. Ej.
<laughs> Czekaj, wrócę po ciebie. <laughs>
Unfair.
Myślę, że czas na jelenia. Ej, ja muszę upgrade circuita wziąć. Czekaj, czekaj, bo muszę znowu dropnąć jakieś badziewia. Kurde, same te...
A masz. Wystazowana staza. Widziałeś? <laughs>
Możesz jechać w dół.
Dobra, plasma cutter. Ła!
Pamiętaj, że wszystko korzysta z tej samej amunicji, więc nie ma co się przejmować za bardzo, czym strzelasz.
Jeleń.
O! Piękne drzwi. Your funeral!
Piękne drzwi, zaraz coś z nich
O! O!
<laughs>
Podejdź tutaj bliżej. To by było tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie, zapraszamy do subskrypcji, lajkowania i oglądania innych naszych filmów. Zaraz pojawią się adnotacje do kolejnych odcinków. I jak zwykle...
Miłego dnia.